Ksiądz biskup Frankowski, tak ceniony przez nas wszystkich, powiedział w homilii na Jasnej Górze trzynastego lipca dwa tysiące drugiego roku. Pojawili się zaborcy, zaborcy, bo zabierają nam poczucie naszej polskości i katolickości, naszej godności i naszego honoru. Usiłują wykorzenić nas z naszej tożsamości narodowej. Przeważająca część książki, nie mogę już referować, bo jestem długo, to jest co robić w różnych y, sytuacjach. Ja przytoczę między innymi wśród różnych pomysłów, tu macie książkę, to po co będę teraz Państwu, y, Państwa zamęczał cytatami. Otóż wśród tych przeróżnych y, pomysłów jest między innymi stworzenie w internecie, bo to jest bardzo ważne, Polpedii, polskiego przeciwstawienia Wikipedii, tej encyklopedii zakłamanej i poprawnej politycznie. Sugerowałem już wczoraj w Toruniu na Radzie Naukowej naszej uczelni Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i po, po, Społecznej i Medialnej uruchomić z udziałem wielu informatyków taką właśnie encyklopedię patriotyczno-chrześcijańską, która by docierała z pomocą haseł i Polonii, żebyśmy mieli pod ręką tego typu teksty, a nie te teksty zakłamane. Propozycji jest bardzo wiele, przede wszystkim, proszę Państwa, mają one być z Polonią, ale raczej jak pomóc Polsce, te osiemdziesiąt stron konkretnych propozycji czeka. Jestem otwarty na dalsze, a jestem pewny, proszę Państwa, jeszcze raz, jeśli obudzimy świadomość, czasu mamy mało, jeśli doprowadzimy, to jest pierwszy nieodzowny krok. Przegranie wyborów samorządowych nie może mieć miejsca. Jeśli wygramy te wybory samorządowe, obalimy potem ostatecznie rząd katastrofy narodowej. Możemy zrobić wszystko dla powstrzymania upadku Polski, spadania ku zapaści, choć mamy tylu wrogów. Ja wierzę, że Polska się budzi. Dziękuję bardzo.